Niż osiem pluszowych misiów. Uratuj pięćdziesiąt jeńców w udanych misjach. Pustak w zlikwiduj trzysta pustaków ze strzelby w miejscach. A to zadania, zadania. To tak jeszcze jutro noszę. Siema Barteku, siema. Czy ja mam tutaj same ustawienia? Nie powinienem. To ja... Witam, witam. Mapa. Ee... Czekaj, ja jestem na kamienny los. Dokładnie. Dlaczego mnie tak często zawodzisz? Dlaczego? Ja wiem, spodobały mi się perki w Fortnite i jest Geralt, dlatego, tylko dlatego gram w Fortnite, dlatego że jest Geralt. On mnie zmusił, sorry, nie mogę. Geralt mnie zmusił, a jak Geralt mnie zmusił, to sorry, ale nie da się już tego. Jakby, no, wiesz, ten. Sorry. No jest Geralt, no. Co jutro? Co ja jutro? Co ty jutro, co ja jutro, co wszyscy jutro. Bo cię lekko nie czaję. Królik. Daję ci marchewkę, okej. Tylko ja już mam marchewkę. Hmm. Co to jest? Co? Kiedy ja to miałem? A to był Loki jakieś. To był chyba w tym. Jejku, nie pamiętam tego ekranu ładowania. Szkoda, że muzykę sobie nie włączę, bo będę pośpiewywał, a wtedy każdy będzie się ze mnie śmiał. He. siedemnaście. To ci zabiorę drugą. Nie zabierzesz mi. Tym razem zabezpieczyłem antywirusem. Do widzenia. Wygrałem. Potem marchewki nie mam. Nie, nie jadłem marchewki już od długiego czasu, dlatego no. Wiesz. W ogóle czy ja mam marchewkę? Ty, bo jak tak teraz się zamyślę, to nie mam. Fortnite Battle Pass. I just mm, I'm a, a mm, put it on my P C. Oho, e.
Wiesz, jak wymyślamy jakieś gadżety, żeby przechytrzyć burzę, nie? Cóż, dało to początek wyścigowi zbrojeń.
Ja mam Nocturno? Mam Nocturno. Nie wiedziałem.
Dotarły może do ciebie plotki o jeszcze bardziej niebezpiecznych obszarach burzy?
Jestem słaby.
O żrącej burzy, która goni cię, by ostatecznie pożreć cię żywcem?
Misie muszę znaleźć.
Pamiętasz, jak mówiłam, że to się tu nigdy, przenigdy nie zdarzy? Właśnie się zdarza. Musimy zebrać dane jak zwykle, ale tym razem musimy uważnie obserwować burzę.
Co?
Wystawienie się na działanie burzy zrobi ci bubu.
Co chcesz?
Duże bubu. Będąc w burzy będziesz otrzymywać obrażenia, więc uważaj na poziom zdrowia.
Ojku. Co ja mam wyku? Nie mam tu dobrych rzeczy.
Musimy zdobyć te dane, zanim burza nas ogarnie. Więc musisz działać szybko. Mamy tylko dwadzieścia minut.
Tu jest sprint.
Obserwuj mapę, by wiedzieć, gdzie jest burza.
Yy, ustawienia. Czy ja mogę tu szybkie ustawienia?
Mamy aktywną premię!
Premia, znajdź miejsce. Ja szukam misia, on to gdzieś. Lepiej.
To koniec! Czas na śmierć!
Przeszukaj.
Jesteś taki głupi!
Ju dawno nie grałem w to. Gdzie mogą być misie?
Musiałeś wleźć do tego wagonika!
Wagonik towarowy?
Musiałeś zjechać w nim na dół po tej naturalnej rampie!
Parów martwego górnika! Wiem, gdzie go znajdziemy.
Nie mogę.
Musimy znaleźć się wystarczająco blisko, by przesłać wiadomość.
Ja cię kręcę, ja co pamiętam tą grę. R S. Bablu Glutie. Gdzie mogą być misie? Mogą być... Ja widziałem takie jedno... Mm, się wydaje, że widziałem takie jedno misję, w której było akurat dużo
Nic z tego.
misiów. Tylko gdy... Bierz Blue Glut. Blue Glut. Mam rzeczą mi się kojarzy, ale to nie jest ta misja. Ale tam będzie... Miś, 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 miś. Nie wiem, czy nie... To jest lepsze, to jest lepsze. To jest lepsze niszczenie. Przeszukaj.
Niemożliwe.
Siema, Sebix. Czemu ja... Kto? Jejku! Co? Ło!
Amunicja!
Widzę miejsce lądowania. Nieźle.
Gdzie ja to dałem? Gdzie ja... Z... Ty widzisz, ale ja nie. Na razie nie jest większej. Na razie nie tego. No tak, próbuję zebrać fałdolce w R S, bo y, Geralt z Rivii jest, a ja uwielbiam.
Mamy problemy. Zawaliłam kwestię bezpieczeństwa jednego z ocaleńców i musiał wiać. Sprowadźmy go z powrotem do bazy, koniecznie. I trzeba się dowiedzieć, czemu ucieka.
Mam jakąś pompę? Nie mam jakiejś pompy. Bra. Ja nie mam tego. To na razie musimy szukać i tak ocaleńców, ale misi. Misi ocaleńców, bo e, to będzie mało raczej. Nie wydaje mi się, by to było dużo akurat misi albo ocaleńców w ogóle. Czy tu coś może być? Nie. Nie no, gdzie może być taki miś? YouTube lokalizacja wszystkich misi w waniu świata. I guess. No nie, no tu nic nie ma. Ja szukaj. Misie były w takiej jednej tej, ale ja nie pamiętam nazwy tej misji. To jest to lipa. Przekończenie, ale przynajmniej mam dużo zasobów. No, nie chcę mi się walczyć tam, ale zmarnowałem właśnie amunicję. To to.
Denis, słyszysz mnie?
Tak!
Dobra, jesteś poza zasięgiem dronów. Musisz uciekać tak szybko, jak tylko zdołasz.
W którą stronę?
Jak najdalej od potwora?
Właśnie to robię!
Dobra decyzja.
Serio?
Tak, wszyscy jesteśmy z ciebie bardzo dumni. Słuchaj.